Yo! I wracamy. Tak jak mówiłem, wracamy do fajnych treści. Teraz troszeczkę merytoryki. Słuchajcie, jesień się zbliża, tematy grzejników. Myślę, że bardzo fajny temat, także zapraszam Was do oglądania.
Let's go.
Co Wam chciałem powiedzieć? Tak naprawdę zabiorę Was w trzy miejsca dzisiaj. W trzy różne tak jakby instalacje, które najczęściej spotykamy, nie wiem, w mieszkaniach na przykład, no i może w domu. Będzie to instalacja z 98 roku, gdzie liczniki do tej instalacji są wewnątrz mieszkania. Będzie to mieszkanie z 2023 roku, czyli z tego roku, gdzie liczniki są na klatce. Będzie to zwykły piec w domu gazowy i tak naprawdę to są trzy główne takie instalacje grzewcze, które pokażę Wam, w jaki sposób odpowietrzyć, żeby było ciepło po prostu. Jedziemy.
Moving on till I get it all.
W pierwszym mieszkaniu liczniki mamy w łazience. No i jesteśmy w pierwszym mieszkaniu, o którym Wam mówiłem, to taki 98 rok budowy. Liczniki znajdują się w mieszkaniu, tak? Tutaj mamy ciepłą wodę, zimną wodę, tutaj mamy zasilanie ogrzewania. Tutaj musimy mieć zawory poodkręcane, one w tym momencie są pozakręcane. Tu odkręcamy jeden zawór, tu bardzo ciężki dostęp jest, ale udało się odkręcić. I teraz wiemy, że powinna być ciepła woda w grzejnikach. No i co? Mamy odkręconą ciepłą wodę do grzejników, grzejniki zimne. Pierwsza rzecz, którą sprawdzamy, to czy pod grzejnikiem zawory mamy otwarte. One muszą być tutaj w pionie, nie w poziomie, tylko w pionie. Ewentualnie jak macie na klucze takie impulsowe, to trzeba je odkręcić całkowicie. Drugą sprawą, którą robimy, to odkręcamy termostat i czekamy tak naprawdę, czy grzejnik się zagrzeje. Jeżeli grzejnik grzeje się nam na przykład do połowy, czyli w tej części mamy wodę, tu z boku mamy taki zaworek i po prostu odkręcamy go. O, tutaj akurat grzejniki są odpowietrzone. Normalnie powinno Wam zlecieć powietrze, nabić wodę, zakręcamy i gotowe. Ja Wam pokazałem, to nawet nie jest śrubokręt, tylko próbierka, że można odkręcić tą śrubkę próbierką. No ale będąc w markecie kupiliśmy taki kluczyk o 4,50, który pasuje do każdego odpowietrznika. No i tylko odkręcacie. On jest bardzo dobry do łazienki, tam do tego grzejnika od góry, bo pasuje idealnie. Polecam. No i mamy drugi rodzaj liczników, które są na klatce schodowej. Tak samo mamy zasilanie i powrót, zasilanie na czerwono, powrót na niebiesko. Odkręcamy tutaj jeden zawór, drugi pod spodem i możemy odpowietrzać grzejniki.
One day I blow up from the basement. Statement, the top is so
Chciałem Wam pokazać, ten grzejnik jest tutaj od początku mieszkania. To jest, tak jak powiedziałem, 98 rok. Zobaczcie, jak on wygląda, jak wygląda termostat, jego konstrukcja. No i tutaj mamy wersję grzejnika z tego roku, nowy grzejnik, ale zwróćcie uwagę, wygląda identycznie jak tamten z 98 roku, więc model odpowietrzania jest taki sam. Mamy tutaj zawory dolne, nowe i też dokładnie takie same jak na wcześniejszym mieszkaniu, termostat i tutaj mamy odpowietrznik, także bardzo proste.
Kolejny rodzaj ogrzewania w mieszkaniu jest taki piec gazowy. Tam, gdzie nie można było dociągnąć miejskiego ogrzewania, zazwyczaj montowane są takie kotły. Montowane one są często też w domach, więc też to się przyda w domach. Słuchajcie, jeżeli będziecie odpowietrzać grzejniki, to spadnie Wam ciśnienie w układzie i ten piec automatycznie się wyłączy. Tam chyba jeżeli jest mniej niż pół bara, to on się wyłączy. Więc musicie znaleźć w instrukcji, musicie znaleźć na internecie, jaki macie piec, jak dobija się tą wodę. Tu jest bardzo prosto, jest taki mały zawór niebieski. Pamiętajcie o tym, żeby zawory zasilania i powrotu były otwarte. My tu akurat mamy remont, więc jest wszystko pozamykane. I tak naprawdę tyle. Dobijamy wody, dobicie sobie spokojnie do 2 barów, poodpowietrzajcie, przyjdźcie, znowu dobijcie, albo będziecie mieć na elektronicznym wyświetlaczu, jakie macie ciśnienie, albo będzie manometr wskazówkowy. Tam zazwyczaj są takie kreski na czerwono, żeby nie przekroczyć i na czerwono, żeby nie było za mało tego ciśnienia i tyle, działamy. Skąd się bierze takie zapowietrzenie grzejnika? To jest prosta sprawa. Na przykład fachowcy, którzy robią remont, ściągają grzejnik po to, żeby za nim wymalować, wyszpachlować, tak? Wtedy jak go zakładają, to często, nie wiem, jest lato, odkręcają zawory, ale już ich nie odpowietrzają tych grzejników i to tak zostaje całe, na przykład ciepłe dni, tego nie używamy i nie wiemy o tym. Przychodzi jesień, odpalamy i nagle okazuje się, że grzejniki nie grzeją. Często jest też tak, że nie wiem, są spuszczane wody w całym budynku, bo nie wiem, jest awaria, na przykład jest jedna kotłownia, a nie miejskie grzanie i wtedy tak samo są napuszczane grzejniki wodą, a ze spółdzielni nie przychodzą i nie odpowietrzają tych grzejników, więc musicie to zrobić sami. Jak widzicie, jest to bardzo proste i nie ma z tym najmniejszego problemu.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?